Szanowni Państwo, szykuje nam się dzisiaj istna piłkarska uczta. Całe to oczekiwanie powoduje, że apetyt tylko rośnie, a dzisiaj w końcu możemy rozkoszować się naszym ulubionym sportem. Zwycięzca może być tylko jeden. Zapraszamy na relację. Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Specjalnie dla Państwa przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Startuje najlepsza liga świata. Nareszcie możemy odtrąbić koniec sezonu ogórkowego, bo oto rusza faza grupowa UEFA Champions League. Zaczynają się prawdziwe emocje, a środek tygodnia znów ma sens. FC Kopenhaga zmierzy się z drużyną Manchesteru City.
Wielkie święto piłki. W końcu taki rywal nie zdarza się co dzień, ale przyjezdni są tu zdecydowanym faworytem. Ciężko będzie miejscowej drużynie postawić przeciwnikom trudne warunki.
To musi być bramka! Panu Bogu w okno, ale za to z jaką mocą? Zupełnie niepotrzebnie. Coś nie wyszło przy wznowieniu, już przejmują. Ofensywna akcja Phila Fodena, czy to wykorzysta? Co znaczy dobre ustawienie? Nie ma bramki! I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie. Jednym z piłkarzy, na których trzeba dziś zwrócić szczególną uwagę, będzie Phil Foden.
Hat-trick w ostatnim meczu i raczej nie było to ostatnie słowo naszej gwiazdy. Spodziewam się, że pójdzie za ciosem i nawiąże do swoich ostatnich występów.
Uwaga, piłka w grze! Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Udana interwencja bramkarza. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. I głęboka wrzutka w pole karne. Niebezpieczeństwo zażegnane. Świetna interwencja.
Biega teraz odważnie w wolne przestrzenie na boku boiska. Z poświęceniem i skutecznie. Odzyskują teraz piłkę. Wolna flanka, jest tam sporo swobody do przeprowadzenia akcji. Zgrywa w pole karne. No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi. Tracą teraz piłkę, bardzo źle podał. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Za chwilę wznowią z autu. Przechwyt, znowu mają piłkę. Haaland. City straciło teraz piłkę. Kolejny raz tracą piłkę. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Okazja do strzału! Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Nie, nie zgrało się to teraz w czasie. Spalony. Rodri. Julian Alvarez. Dobrze, teraz Manchester City buduje niebezpieczną akcję. Podaje do Fodena. Pewne wejście we własnej szesnastce. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Podaje do Fodena. Uwaga, Bernardo Silva! Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Manchester City na połowie rywala. Co zrobią? Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Strata, a dobrze się ta kontra zapowiadała. Luźno teraz na skrzydle. Tamtędy atakuje Manchester City. Piłka trafia do Haalanda. Okazja! Nie ma zmiłuj. Takich kiksów w wykończeniu popełniać nie można. Zmarnowana okazja z bliska. I zmiana w ekipie Manchesteru City. Ale podanie przejęte. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Kevin De Bruyne. Przyjmuje Foden. Gvardiol. Odbiór jak z podręcznika, brawo. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Wciąż przegrywają jedną bramką. To może być ostatnia okazja, by znaleźć wyrównanie. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. Piłka znowu w ich posiadaniu. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Muszą teraz wracać, będzie niebezpiecznie. A wie... Ulala, to może się skończyć wyrzuceniem z boiska. Może być czerwona kartka. Sędzia w takiej sytuacji nie ma innego wyboru. Musi sięgnąć po czerwoną kartkę. To była naprawdę klarowna sytuacja do zdobycia bramki.
Tak, bez dwóch zdań, nie mogło tu być innej decyzji.
Adresatem podania teraz Rodri. Świetny teraz odbiór we własnej szesnastce.